Cześć, powiedzcie mi szybko, jak to jest, że ta kurwica von der Leyen, która zamawiała dla Polaków za nasze pieniądze, między innymi dla Polaków, po dziesięć szpryc na głowę, po, przez jakieś es em esy tajne z prezesem Pfizera, Bourlą, weterynarzem, która zamówiła miliardy szpryc dla całej Europy. I ta kurwica dzisiaj wciąga nas do wojny za banderowską Ukrainę. Jak to możliwe, że ta kurwica chodzi jeszcze cała po tej planecie? Powiedzcie mi, jak to możliwe, że taka kurwa do dzisiaj cieszy się ochroną, cieszy się czerwonymi dywanami i cieszy się usłużnością polskich, polskojęzycznych polityków, którzy chodzą na jej pasku, a ona sama jest tylko narzędziem globalistów, bandytów, którzy zaplanowali na nas kolejną wojenkę.